Siema, siemaneczko, z tej strony to ja Bartej17 i mam skina Herobrine'a. <laughs> I dzisiaj nagrywamy, znaczy dzisiaj nagrywam, jak gram w Bedwars. Solo to jest oczywiście, bo duo nie gram, chyba że z moim przyjacielem. I po prostu dzisiaj próbuję zrobić winka. No, normalnie winek, jak wleci winek, to nagrywam, nie wiem, no zobaczymy. W ogóle subskrypcja i łapka w górę. No polecam to robić, bo naprawdę opłaca się. I napiszcie, możecie też napisać w komentarzach, które będę miał miejsce, nie oglądając całego filmu, czyli że tak jakby na początku. Jak zgadniecie, to przypnę wam serduszko. Tak. I później pewnie nagram odcinek z Fortnite'a i z Fortnite'a nagram. <coughs> Przepraszam za kaszel, ale jestem trochę chory. Fortnite'a zagram i może w Call of Duty Warzone. Okej, więc tam jest moja baza. Nie wiem, co on tam robi, ale spróbuję mu zniszczyć wyrko. Gdzie on ma nick? Jego nick? Nie. Okej, to idę mu zniszczyć wyrko, tylko najpierw muszę to wyrzucić, żebym nie zginął. A, dobra. Jego drużyna... On zginął chyba, albo po prostu wyszedł z gry. O, 11 złota? O kurde, już 12. No to kupuję Fireball. O. Przepraszam, jak mam jakiś głos taki chory, albo jak kaszlę. Po prostu, no przepraszam was za to. Jak będą jakieś kaszle. Po prostu jestem chory i nic na to nie poradzę. Kupujemy to, kupujemy to, to, to i kupujemy to, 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 to. Bo ja na zbroję to sobie uzbieram na inną. Dobra, więc robię obudubu. Teraz to. O, to będzie pierwsza klasa.
Okej, teraz tu, tu. Teraz tu, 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 tu. Dobra, tu, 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 tu i tutaj, no. Normalnie, bo tak się buduje. Zachęcam Was do subskrypcji. Kanał Kiew686. Tam mój kolega nagrywa ze mną, więc jak mnie lubicie, to możecie wpaść. Oczywiście jak mnie lubicie, albo po prostu jak lubicie moje filmy nagrywać. Bo to jest mój drugi film. Tam jest gdzieś jeszcze jeden z Fortnite'a filmik, który naprawdę dużo subskrypcji ma. Jak na jeden filmik. Idę teraz na emeraldy, chociaż żebym miał 6, żeby kupić sobie zbrojkę jakąś. I później sobie kupię siekierkę. Nie. O, 7, dobra. To ja zbieram na jeszcze łuk. Taki mega dobry. 10, 10, 6, jeszcze tylko 2. Albo w sumie kupię sobie też mieczyk, jak będę chciał. 6. No jeszcze tylko to. Będę chyba miał już na to, co chcę. 16 diaksów, ale dużo. Czy jakich diaksów? Emeraldów, kurde. Ogarnij się, chłopie. Okej, jeszcze wam pokażę mój skill z łuku. Ja tylko z szarym zostałem. Tak na serio? O kurde. O ja cię kręcę. Dobra. Najpierw sklep, zbroja. Później mieczyk, a na końcu łuk. Wydawało mi się? Wydawało się. O kurde. Co ty masz, chłopie? Ha, aż się sam zabił. Normalnie jaki gościu, kurde, pierwsza klasa. Że nie umie obsługiwać TNT. A dziękuję, że chciałeś mnie zabić. Dziękuję. Okej. Ja tu zrobię jeszcze tak na szybko. Dubu. Dobra, tutaj. No, jeszcze tylko tu, tu i tutaj na przykład. Okej. Chcę teraz kupić coś fajnego. Na pewno dużo strzał i fireballa. I wełna.
Gdzie on jest? Ale że on tyle TNT miał? W sumie TNT to 3 golda, 4 golda kosztuje, więc chyba raczej żebym się nie dziwił. Dobra, ja będę pilnował, ja będę koło mojej bazy, żeby później nie było, że nie mam wyrka. 4 emeraldy. No jeszcze tylko... W sumie po co mi emeraldy? Enderperły. Tak, enderperły się mega przydadzą. Bardzo przepraszam was za mój kaszel, ale no wiecie, chory jestem. Dobra, szybko, szybko, szybko. O ty. Dobra. Dobra, nie chce mi się tam kombinować. Więc od razu lecą enderperły. Sklep. Raz, dwa. Jeszcze wiadro by się przydało. Dobra, dwa wiadra. A, jeszcze najważniejsze. To, znaczy nie najważniejsze, po prostu. O, goldenki sobie kupię. Okej. No, teraz jestem już przygotowany. Łe, nie mogę. Gdzie jest ten typek? Zginął czy coś? Nie, on gdzieś tutaj się dobudował. Czy gdzie jest jego baza w ogóle? Kurde, no co ty tu wyprawiasz, szary? Jego baza jest chyba tam. Muszę to sprawdzić. Nie, gdzie jest jego baza? Tam jest, dobra. Spróbuję go zabić. Albo... Czyli... Tak. Ej, jak on... Dobra. Ej, nie, ja muszę wracać. Bo szary może mnie dopaść. Żeby nie było, że zniszczy mi łóżko.
Dobra. Nie wiem, gdzie on w ogóle jest. Czy on żyje, czy nie żyje. Bo nie wiem. Ja myślę, że on o zielonego jest, albo nie, na pewno nie. O, tam jest gdzie. Żryj te jabłko. Okej. A, dobra. To dziękuję za odcinek, fajnie się grało i do następnego. Cześć!